Można coś takiego zrobić, że kup sobie rangę za coins.
Lądując w tym miejscu zapewnimy sobie
No, w sumie nawet za koniec, że 10 końców, ranga na jeden dzień.
wtedy najbardziej żyję.
No na 10 to nawet może trochę za dużo. Można 10, można 8,
10 coinsów ranga na jeden dzień, 300 coinsów na cały miesiąc.
8 na 2 godziny.
Mam nadzieję, że nikt inny tu nie leci. Prócz nas.
Ja?
Prócz nas. Wy sobie możecie lecieć.
Nasza mini przyjaźń.
Jest, Sentinel!
Jej.
Będę strzelał jak ten gościu w poprzednim meczu, który trafił mnie tylko przez to, że Wilczkura chciał ubić.
Strzela.
On był...
No, na górze.
Kontakt z celem.
Poczekajcie na mnie.
Ja pierdzielę, kurwa.
Coś się nie udało.
Pierwsza krew. Dobrze, że nie nasza.
Stawiam kolejną pułapkę gazową.
On tu do mnie wszedł. Prawie powalony. Fuck!
Idziemy.
Prawie powalony! Powaliłam! Jej!
Dobrze.
Oh.
Nie wiem, co on robił. Kotek się, kochany, ale no tak.
Ale już się bałam, bo mi zaczęło brakować amunicji.
O.
Śmiech porobiliśmy.
A.
Masz drona?
Nie dobijaliście ich.
Nie.
No to...
Aktywuję drona leczącego.
Dozo.
Cały team chyba.
Kurna, triple take i celownik.
Osłona. Właśnie pytałam się, czego chcesz.
Ja trafiłem na typa, który, że tak powiem, stał w miejscu i we mnie strzelał. Macie akurat.
Dobrze, no tak się strzela teraz.
No w sumie fakt, nie, oni niech se mogą tak strzelać. Gdzie jest?
Muszę się trochę połatać.
Zbiłam.
No to do Avengers. Słuchajcie, kochani, to teraz Avengers potrzebuję pomocy.
Prawie powaliłam! Jeszcze jeden jest.
Jeszcze tu.
Jednego cofnąłem.
Kuźwa. Dobra, zablokuję drzwi.
Wróg leży.
Jednemu zbiłam cały niebieski. Domina? Cała nadzieja w tobie.
Pierścień tu 10 sekund.
Agent.
Kolejny wróg leży.
O. Ja pierdzielę. Tam jeszcze są dwóch. I się leczą najprawdopodobniej.
Stawiam osłonę.
Dzięki.
Będzie dobrze.
Co się stało, że on zginął?
Aktywuję drona leczącego.
Nie wiem, może kolega też zginął.
Dziękuję.
Spokojna głowa. Zabrałam sztandar naszego kumpla.
Gdzie?
Boże, 200.
Kurwa, nie ma bliżej?
No to lutujcie, lutujcie, lutujcie. Lutujcie i możecie tutaj wziąć. Cholera. I bliżej.
<laughs> Wilczkurio, pożyczę od ciebie rzeczy.
Spoko, jest bliżej. Macie bliżej.
Wbijamy do środka?
Idziemy.
Mhm.
Wprowadziłem zmienną.
Leci granat termitowy.
W ciebie wpakowałam, cześć wilczku.
Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem.
Jeden leży.
Wróg powalony.
Mam dobrą widoczność.
Przeładowuję.
Jestem pod ostrzałem.
Więcej czasu na łupienie.
Uhu!
Obiekt unieszkodliwiony.
Nie widzę nic.
Mam dobrą widoczność.
Leci zrzut zaopatrzenia. Przyda się porządny sprzęt.
Sonar standby.
Osłonę się ładuje.
Przeładowuję.
Dobra.
Wróg zabity.
Będzie chciał wchodzić.
Widzę wroga.
Udzielam pomocy medycznej.
Gdzie kolega?
Nie wiem. Teraz nie wiem.
Stabilizator lufy tutaj.
Ja idę może stąd.
To chyba on zginął, nie?
Nie.
Nie wiem.
Jeszcze ten jeden został. O, jest tu! Jest tu! Zbił mi całą osłonę.
Osłaniajcie mnie. Wziąłem!
Dobra.
Dobrze.
Pimpek. <laughs>
Oznacza kres istnienia całego oddziału.
Smutek dla Pimpka.
Widzę.
Wróg w pobliżu.
Mhm. To ty masz snajperę.
Kurwa, nic nie widzę.
Wbijamy wilczkur. A, tam z góry jeszcze.
Strzelają do mnie. Mam dobrą widoczność.
Jestem pod ostrzałem.
Nie! Wszyscy nagle.
To był ostatni
Zaskoczyła, kurwa.
Pierścień się rusza.
Nie! Kuźwa! Właśnie tu jest.
Przeładowuję.
Pułapka gazowa rozstawiona.
Uważajcie, bo tam jest jeden.
Osłona będzie dobrze.
Zabiłem kogoś. A pierwszy!
Zostały tylko dwa inne oddziały.
Kurwa, strefa, Jula.
Nie.
Spadamy, spadamy, chodź, chodź, bo ty jesteś...
Ranna. Ale tam ktoś strzelał jeszcze. Niedobrze.
Osłaniajcie mnie!
Tu jest.
Tutaj.
Ja się podładowuję.
Dajcie, Jaś,
Ile tu...
Oddziały.
Wróg załatwiony. Wróg leży.
Jeszcze to nie wszystko, jeszcze biją.
Są z daleka.
Muszę trochę podładować osłonę.
Dobra. Mamy trochę czasu.
Jeszcze ktoś idzie? Aha.
Atakuję.
Ze snajpy dostał.
Drugi oddział.
Kuźwa, to się...
Uwaga, granat!
Ja cofnąłem się.
Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem.
To był bardzo głupi pomysł.
Zestawu Feniksa.
Ładuję osłony.
Arevenes, jesteś tam sam.
Nie jest.
To mamy wyjście.
O ty kurwa, jak to się stało?
Tam mamy wyjście. Możemy uciekać. Dwa oddziały.
Zabiłam jednego.
Leciej pomóż.
Nie spodziewał się mnie tutaj.
Do strefy.
Ja używam zestawu Feniksa.
Leciej pomóż!
45 sekund.
Tam jest strefa.
Pierścień jest przed nami.
A oni nie są w strefie. Arevenes.
Mhm.
Nie musieliśmy się...
Jula też jest w strefie.
Kurwa.
Gościu bardzo dobrze strzela.
Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem.
Ta.
Jula,
No stoi w miejscu.
Cofamy się.
Osłony.
Nie ma sensu, cofamy się.
musisz się do nas cofnąć.
Już niedaleko do pierścienia.
Dobra.
Pół minuty.
Do strefy.
Leci granat odłamkowy.
Ah! O fuck!
Tutaj.
O, Wilczkur już tam jest, kuźwa.
Bolało. No. Bolało strasznie.
Kolejna zmienna dla moich królików doświadczalnych.
Możemy tam pójść.
I tu musimy ich przytrzymać.
Ej, my tylko z nimi jesteśmy, a jednego zabiłam.
Dobrze. A to nie był przypadkiem team?
Bloodhounda.
Jesteśmy w kolejnym pierścieniu. Jestem pod ostrzałem!
Jak on kurwa tak strzela?
Dobre pytanie. Dobra, on jest
Ale
Jestem ranna.
w strefie.
mocno się odsłania, bo stoi w miejscu jeden.
Używam zestawu Feniksa.
To może nam się udać. <laughs> Tylko proszę.
Nie mogę tutaj dojść.
Jest, stoi tam.
Wilczkur, więcej smrodów.
Wilczkur z tyłu nas osłania.
Tak.
Psz, kurwa.
Myślę, nie możemy być obok siebie, ten granat i po nas. Jaka strefa? Dupa.
Znalazłam dodatkowe zaopatrzenie.
<laughs> Wygraliśmy?
Nie.
Strzelają do mnie.
Ale
Oni są w strefie.
No nie wstydź się, przywitaj się ze wszystkimi.
Jula,
Widziałem.
Stawiam osłonę, uleczę cię.
widać cię.
Okej.
A gościu naprawdę,
Nie wiedziałam, skąd właśnie strzelił.
Puszować.
naprawdę zarąbiście strzela.
Mhm.
Strzelam!
Dzięki za
45 sekund.
Idzie.
Strzelają. Jestem pod ostrzałem! Przeładowuję.
Złota.
Tu jest.
Stawiam osłonę. Będzie dobrze.
Tylko on został.
Tak.
No to 20 sekund.
Przeładowuję.
Kolegę dobić.
Przeładowuję.
Idzie.
Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem.
Idę od tyłu.
Dron leczący aktywowany.
Nie
Ładuję
Prawie zabity, prawie zabity, prawie zabity.
wychylajcie się tak, żeby...
On miał jeszcze kolegę? Podniósł go?
Nie, kolega nie żyje.
No bo właśnie prawie zabiłam.
Dobrze, Wilczkur poszedł.
Jest!
Arr.
Uff.
Mówiłem, pierwszy wygrany, kończymy live'a.
Ona była strasznie ranna już, tak!
Dobrze. Mogę naparzać bezkarnie Jachasia, wiedzieliście o tym?
Jesteście czempionami Apex.
Ale to było ładne.
Ach. Wcale nie kradłem.
<laughs>
<laughs> Wcale. Chyba faktycznie tak trochę nam wszystko jedno.
Zginiemy prędzej czy później.
Widzisz? Dobrze mówiłaś.
Wejścia nie ma. Gdzie tu?
O nie, nie mogę tych broni stracić.
<laughs>
Nie ma opcji. Zbyt dobre dali.
Zginiemy jako pierwsi.
Nie, już nie.
Już nie?
Tu jest osłona ewoluująca.
Jak?
Mam hemlocka.
Poziom pierwszy.
Okej. Chce ktoś sobie...
To daleko.
Czekaj. Nie no. Tupią! Idą tu!
Aha, cofamy się. Cofamy się.
O matko boska, ale ją zabił.
Miałam takie ładne bronie.
Zostaliśmy tylko my.
Pione. I taką fajną osłonę. I pancerz
Chris Travels idą
fioletowy.
Jesteśmy wewnątrz pierścienia.
święta, widać gości.
Skanować się.
Dobrze.
Według skarpia wszystkie ości.
No, trzech mnie dojechało.
Powyjadaj z barszczu uszy. A gdy cię za bardzo suszy, siądź wygodnie z flachą wina i obejrzyj dziś Deplaya 5 zł.
Dzięki. Na dystans nie porobimy.
Snajperkę. Strzelają.
Bez celownika gówno zrobię. Dzięki Chrisu za donatiora. Tobie też wesołych świąt.
Dobrze.
Leci zrzut zaopatrzenia.
Domino.
Wróg leży.
Super!
Ło!
Zauważyli mnie.
Wiasko.
Jestem...
Nie, chodź.
Częstujcie się.
Bo ona ma fioletowy pancerz.
Przeładowuję.
No, wzięła ode mnie.
Gdzie jest?
Tylko że we trójkę mnie.
Przeładowuję.
Uhu!
Proxy drużyno. To był ostatni członek oddziału.
No. Tak więc tak.
Czas się kończy. Czas mi się kończy.
Kurwa, nie po co wygrałem, żeby nie zdążyć!
Jachaś!
Spokojna głowa.
Oh.
Zabrałam sztandar naszego kumpla.
On to tylko ja zaraz sobie zlutuję.
Żal nie skorzystać.
Nie wszyscy jesteśmy w pierścieniu. Sprawdźcie pozycję.
Poza pierścieniem. O fuck! Dobra, to oni są aż tak blisko.
Któż? Gdzie? Kto? A, tam.
Tu!
No tak, to
Replikator leci. Atakuje. Leci gwiazda energetyczna. Leci granat odłamkowy.
O Boże, ile się tam dzieje.
O, psia kość. Ktoś ma granat? Ja wszystko wypstrykałem.
Ja też. Złota amunicja.
Kurwa, stąd.
No proszę, czempion załatwiony.
Nie wchodźcie!
Jeden leży. Jeden leży. Nie? Jeden leży.
Przeładowuję.
Ale nie fart.
45 sekund, a kolejny pierścień tuż, tuż. Nie zostawiajcie niczego dobrego.
Wspaniale! Wykończyliśmy cały oddział.
Jeszcze nie wygraliśmy. Lepiej wykończmy dwa pozostałe. Mamy 30 sekund na dotarcie do kolejnego pierścienia. Jak padniesz, nie będę.
Ładuję osłony.
A ta Ewa mocna jest.
Stabilizator złoty biorę.
Znalazłeś w końcu celownik fajny?
Celownik? Tak. Mam.
Dobrze.
Mamy 10 sekund. Nie podoba mi się to, ale to koniec zbierania łupów.
Czyli teraz zginę.
Skipniemy na pierwszą walkę. Nie wiem.
Biją się dalej? Tak, biją się, chodźcie.
Ja bym potrzebował amunicji do shotguna.
Okej.
O, tutaj strefa, czekajcie, czekajcie, to my w strefie jesteśmy.
Mm.
Jest to amunicja do shotguna może?
Kogo?
Jeden leży.
Przeładowuję. Idealnie. Cały oddział.
Dziękuję, dziękuję, moi drodzy, jestem liderem. O, jestem czempionem, dobra, luz.
Co?
<laughs>
Nie wierzę. Co się tam zadziało?
I tak
Łatwiutko.
Jesteście czempionami Apex.
zostaję lider killi czempionem. Ile miałem killi? Ile miałem killi normalnie?
Jak ty to zrobiłeś?
No zdjąłem typa, który tutaj biegł, a drugi się wpierdzielił w strefę.
Boże, ale ty kradniesz kile.